All right, listen here. We need this area free of unfriendlies. I want you to keep things on the down low. We don't need these guys calling in reinforcements.
Cześć wszystkim! Ło. No więc tak, wzięła mnie ostatnio ochota na Splinter Cella. Oczywiście ma to wszystko, wow, związek z niedawną zapowiedzią części szóstej. No i nabrałem ostatnio ochoty na pogranie sobie trochę w multi.
Asshole down.
Niestety nie mogę nikogo znaleźć. To jest o tyle dziwne, że przecież jedną osobę wystarczy tutaj, kurczę. Że to nie trzeba iluś tam graczy naraz na wielkie mapy. To jest jeden gracz, który musi chce pograć. Myślałem, że zapowiedź części szóstej Blacklista coś kurde tutaj pomoże, a tak to muszę grać sam jak głupek. No ale mam ochotę, chciałem wam to pokazać. I myślę, że i tak to zrobię, dobra. Jaką mamy sytuację? Mam jeszcze 7 przeciwników. Raz, dwa, trzy, cztery, tutaj 5 widzę. Trzeba się jakoś tutaj zastanowić, jak to rozwiązać. Strasznie są zbici, tam jest chyba szósty. Niestety aż go nie widać. Cześć. Musimy, żeby go sprzątnąć.
Almost feel bad about that.
I uciekamy.
Almost.
I dyndamy. 6 wrogów, tak? Tu tego zauważą. Patrzę, kogo dam radę namierzyć. Średnio. Uciekamy. Widzę, to będzie moje ulubione miejsce. To mi trochę przeszkadza. I to. Dobra. Czy 5 wrogów widzę? Raz, dwa, trzy. Wszyscy, dobra. O, jak ładnie, patrzcie. Raz, dwa, trzy, cztery. No, pro. Się czuję, jakbym grał na cheatach. Ech. Mogę tu wskoczyć? Mogę. Ła. Jest, udało się.
O, bez pardonu się wdzieramy. Uzupełnić sprzęt, chociaż nic nie użyłem chyba, poza amunicją. No nie, amunicja jest nieskończona. No to jedziemy dalej. Co my tu mamy? Tu chyba nikogo nie powinno być. Ciemności, ciemności. I co? I gasimy światełka. Pyk. Pyk.
Jesus!
Już ktoś usłyszał? Pyk. Kogoś zaznaczyło, tylko że ja go nie widzę, co tutaj idzie. Oho, ho, ho, ho. Gdzie mam uciec teraz?
Heads up, guys. We got an intruder. Spread out. Ooh.
Ciebie tak zdejmiemy, bo niestety boję się podejść i chyba idziemy w tamtą stronę.
Just a matter of time.
Dobra, kolejny. Przeładowuję jak głupi widzę. To jest biurko jakieś. Ła, i ryzyko. Ach, Boże, nie można takich akcji tutaj odwalać. Chcę to zrobić po cichu. Reszta. Idzie tutaj. Ilu dwóch? Wow. Wcale nie wykryty, wcale nie wykryty. Strzelba. Funkcjonariusze policji czy coś. Dobra, tu widzę jednego, a więc sobie uciekniemy za róg. Mnie tylko nic to nie zauważyło. Są jakieś drzwi chyba zamknięte i tu coś idzie.
Damn it!
A?
Think that's funny? I'll give you something to laugh about.
So fucking funny, yes. No i tak się rusz, tu jeszcze coś światełko. Ach. Dobra.
God damn!
No koleżko, teraz podejdziesz tutaj mi ładnie, będę miał Marka i Executa. Dobrze. Jeszcze 5 kolegów zostało. Tam ich paru jest. Zobaczymy, co jest za rogiem. Kurde, jak tu jasno. Co tu się dzieje? Bo nie widzę. Jest jeden. Aj.
Hiding from me is just gonna get you killed. Come on out.
Jakby tutaj podejść jeszcze bardziej. Ach, pudło. Popraw.
What do you think you are? Holy shit!
Boże, jakie to było lamerskie. Co dalej? 4 zostało. Gdzieś tu są. Pokażcie się. Cisza. Co, zakradamy się tam. Nic. Dobra, pomaluj mój świat.
I cisza, nikt się nie drze. To chyba znaczy, że to pomieszczenie jest oczyszczone. Dobra, idziemy dalej. Co my tu mamy? Szerzej otworzyć mi drzwi, ja się tu nie zmieszczę. Wow, nie wyłaź, nie wyłaź. Rozwal to. No ta. Pomieszczenie obok to już problem, nie? I teraz coś słyszę. Jesteście za drzwiami, koledzy. Jaka ciemnica. Dobra, cover system. I otwieramy.
Like a little girl, I know you're out there.
Aha, tu jeszcze nic bardzo nie ma. Dobra. Czy to jest jakieś wyjście? Nie ma.
Gonna find you, man. It's just a matter of time.
Widzę, że tutaj górą trzeba. O, jak wygodnie, fajnie. Dobra, teraz namierzyć tych gości. Jeden. Drugi. Trzeci, jeszcze jeden. Gdzieś się chowa. Gdzie się chowasz? Pokaż się. Znajdę cię.
Come on out while I'm
Co, robimy niespodziankę?
Hear me?
No nie ruszaj się. Nie ruszaj się, powiedziałem. A, jaka lameriada. Boże, tragedia. Dobra, miejmy nadzieję, że nie są na tyle rozgarnięci. Boże, są. A, dobra, nie, nie było tego. Boże, nie widzieliście. Jaka tragedia. Boże, jaki syf. Dobra, nie bawimy się teraz. Szybko się wczytuj, Boże, wczytuj się. Ja pokażę, ja tu dam.
All right, listen up. We need the area sanitized. You know what that means. Quick, deadly, and quiet.
Bierz pistolecik maszynowy.
Avoid detection and you'll make life a lot easier on yourself.
Wchodzimy na Rambo, bo już mnie wpienili tutaj.
Damn it.
Zgiń.
Watch it. Reinforcements inbound.
Co? Boże, jaka tragedia.
Let's get this over with, punk. Bring it, asshole. Give me your time to
Kurde, ja nie mam tutaj tłumika, czy jak?
Let's take this guy down.
Dobra, zobaczycie strzelaninę.
Show me what you...
Splinter Cellu Conviction.
Drop your weapon and surrender. End of the line. Here I come.
Zaś będę musiał broń zmienić.
See what you got, tough guy. Do this all day long, asshole.
Boże, jak to można było aż tak zepsuć? Dobra, myślę, że jestem obok. I mi pasuje. Teraz jakbym uciekł aż tam. Mogę aż tam? Nie mogę. Idzie ktoś? Idzie. Zostało 5, których wytłukę normalnie jak... Boże, tak się nie powinno w to grać. Nie wiedzą, gdzie jestem, będą szli w tamto miejsce, bo im się wydaje, że cały czas siedzę w miejscu. Okej. Czy idę dobrze? Kurde, zgubiłem się, czy jak? A nie, byłem to chyba. Za drzwiami chyba coś jest. Wow. Witam. Dobra.
Stay in cover, guys. No way we're going in there.
Tylko dwa. A, tylko dwa oznaczenia. Dobra, to zabijamy po kolei.
No way we're sticking our necks in there. You hear me, tough guy?
Może już pistoletem.
We're not stupid, asshole.
Tam są. Czy ja mogę podejść jakoś tak sprytniej? Pod tamtą stronę, dawaj, idziemy. Tu gdzieś dziury, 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 dziury. Dziurawe dachy. Zawsze zatykajcie dziury w swoich dachach. Może tam się czaić, na przykład ja. Dobra, teraz się nie ruszasz. Kurczę, nie mogę przycelować. A, niżej, niżej. O! Dobrze.
No. No way.
Do was tak jakbym chciał tak wparować was, wystrzelać wszystkich naraz.
We're staying here. Gonna have to do better than that.
Nie wiem, czy to będzie możliwe.
That ain't gonna work, asshole.
Czy można podejść was jeszcze bliżej?
We're gonna stay right here.
Jakoś tak do całego pomieszczenia. O, zresztą gdzieś tu jeszcze jeden jest. Gdzie jeszcze jedna owieczka się pamięta? Tam gdzieś się pamięta, dobra.
We're not going in there.
Mam wrażenie, że was tutaj ładnie wystrzelam. Tak? Pokażcie się. Jakoś było, jakoś było.
You think we're gonna go marching in there? Guess again.
Czerwoniutcy wszyscy. Jest! Jeden, drugi, trzeci. Ładnie.
In there?
I teraz tamtego trzeba wręcz. Sobie ładny zacznę następny etap. Gdzie ty jesteś?
Do I look stupid to you? No way am I going in
Zacznę sobie następny etapik z fajną opcją. A masz, boż. A, wiem, że to nie tak było jak należało, no ale już. Dobra, to jest tradycyjnie poszukiwanie drogi. O! Pewnie na górę, co? Czy tu? O. Boże, ciemności, ciemności, opuść się, please. Opuść się, otwórz. Kolejni przeciwnicy. Co, to nie było tego? Kurczę, liczyłem, że będzie. Liczyłem, że będzie, a to to. Prawdopodobnie wziąłem wtedy broń bez tłumika i... Ale zobaczycie, jakie akcje tutaj można odwalać po głośnemu. Ach, w którą stronę idziemy? Nie wiem. Same kałachy, su, tu nie. Liczę, że będzie można broń wybrać. Kurde, albo coś zlamiłem, przegapiłem, albo... Taka dziwna konstrukcja etapiku. Otwórz wszystko, a muszę mieć szeroko. Czy zestrzelisz to? Jest. I chłopcy usłyszeli. Ło, ilu tutaj. Was tak wszystkich zdjął za jednym zamachem, ale by było pięknie. Dobra, najpierw to sierotę pozbędziemy się. O, widzę, że będzie chyba najłatwiej. Jak to wykryto?
Marcus, what happened? They detected you.
To tylko ja tak.
You've got more tangos to deal with.
Oj. I tak się zakończyła moja rola Splinter Cella. Ech. Czekaj, czekaj, czekaj. Tak się nie gra, tak się nie robi. Boże, jaka tragedia. Ponowimy. Jeszcze raz. I wiecie, tego nie było, nie? Co to było źle? Wychyliłem się. Pewnie się po prostu wychyliłem za pieprzony róg.
All right, heads up.
O.
We need to neutralize the area ASAP.
Czy tu gdzieś zamienić bronię można?
Use any means necessary, but discretion is highly recommended.
Prawdopodobnie... Oła, Boże.
You don't want them calling their friends.
Prawdopodobnie mam gówno bez tłumika. Chyba tak właśnie jest. Ale żem wybrał. Nie to. To. Gasimy, gasimy. Pyk.
Oh my, no. Ty mi tu przeszkadzasz. Ach, kto cię tu zaprosił? Dobra, nie bawimy się już teraz. No, podejdź, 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 podejdź. Jeszcze, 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 jeszcze. Dobrze. Jeden, drugi, trzeci. Tam trupa zobaczę oczywiście. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Ja. Trzech zostało. Gdzie wy jesteście teraz? Jeden tam, drugi tam, trzeci tam.
Drop your... You think it's funny?
Dobra.
Wait till I catch you! Motherfuck!
Kolejny. I jeszcze jedna sierota tam jest. O, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Tylko teraz jak wrócić na górę? Tutaj. Gdzie teraz jesteś? Tutaj. Idziemy. Wiesz co? Z tobą to nie mam ochoty się bawić. No i tak to trzeba było zrobić od razu. Zeskoczysz? Zeskocz. Opuść się. No. Teraz mi dajcie... Och. Boże, jaka ciemnica. Teraz mi dajcie wymienić sprzęt. Dajcie mi wymienić sprzęt. Jakieś drzwi czy coś, kurde. Aj. Klamka, klamka. Jest w końcu, Boże. Dobra, i coś... Pistolety automatyczne. Oto. No oczywiście, że wziąłem coś niewyciszonego. Tu jest tłumik. Jest tłumik. Poprosimy. No, od razu lepiej. I dobra, i spróbujemy to powoli kończyć. Nie wiem, ile to jeszcze jest etapów, ale nie mam zamiaru tego materiału za bardzo przyciągnąć. Dobra, jak tu wygląda sytuacja? Nie wiem. Powoli. Na Splinter Cella. O. Jestem. O, baza zdobyta. I dalej do przodu. Dalej wrogów nie widzę, co mnie martwi. Czyżby bramka? Nic nie widzę. Coś tam mi świgorgotnęło. Pozbędziemy się światełka, przejdziemy przez biurko, żeby nie przez bramkę. A, i tutaj pogasić. Cyk. I ktoś usłyszał. Dobrze, podejdź. Czy opłaca się próbować go tutaj?
I did not need to see that.
Nie odwracaj się, nie odwracaj się. Mam cię. Bum, bum. Dobrze. Next.
Nadchodzę, zabiję was wszystkich. Wybrałem trochę zły etap na taki YouTube'owy materiał. Jest na pewno taka jedna plansza, która się super nadaje. Jest taka króciutka. Nie tu, za róg, za róg. Wiesz co? Nawet mi się do ciebie podchodzić nie chce. Aha.
Heads up, you got trouble. More tangos inbound.
Fajnie. <laughs> O, chciałem światełko zgasić. Jak mnie wykiwali, Boże. Tam pewnie podejdą. Tutaj ryzykownie trochę. Kurczę, w świetle jestem. Ajajaj. Trzech. Raz, dwa, trzy.
Hiding from me is... Oh no! Yo! That's him over there!
Zabij go, zabij go, o Boże. I się zaczyna znowu. A. Wszystko przez to, że byłem w świetle, jak głupek po prostu. A, <laughs> dobra. Boże, widzę, że tego nie przejdę w jakimś satysfakcjonującym czasie. Boże, ile to już? 19. Dobra. Ja to będę próbował dalej, a wam dziękuję. Aj, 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 kiedyś to przejdę. Kiedyś to tak załatwię, jak to było w planach twórców, tak jak wypada w Splinter Cella grać.
Here's the deal. I need this area clear ASAP.
A w tej chwili cześć. Dzięki wielkie za uwagę.
Keep it clean, efficient, and quiet.